Gdzie ja jestem?
Jesteś, Oleńko, w krainie baśni.
W krainie baśni, a ty kim jesteś?
Ja tu mieszkam, Oleńko.
A skąd znasz moje imię?
Ja znam wszystkie imiona dzieci. Przed snem, gdy pierwsza gwiazdka świeci, często mnie w snach przywołują.
Aha, już wiem, to ty jesteś panem czarodziejem, który z baśni w sny przychodzi.
Tak, to ja, Oleńko. A przybywasz do krainy baśni na niebieskim obłoczku snu. Spójrz, oto ze wszystkich stron na podobnych obłoczkach płyną do nas inne dzieci.
Zapraszamy dzieci do krainy baśni, gdzie słoneczko świeci, gdzie gwiazda nie gaśnie. Przypomnijmy sobie, razem jeśli chcecie, bajki kolorowe, najpiękniejsze w świecie. Baśni bajka nie zna granic, serca dzieci ma swój dom. Jak jest uśmiech i jak taniec, jak piosenki naszej ton. Raz, dwa, tralala, każde dziecko bajki zna. Raz, dwa, tralala, każde dziecko bajki zna.
Uwaga dzieci, za chwilę zawołamy bajki i baśnie na nasze spotkanie.
Szaru maru, maru karu, ciastko cegła, brak kataru. Piękne bajki, nie czekajcie, tylko do nas przybywajcie!
Jestem koziołek Matołek, zbieracz przygód i wesołek. Czy tu właśnie, jak się zdaje, jest spotkanie wszystkich bajek?
Tak!
Kto zna bajkę o koziołku Matołku?
Wszyscy znamy, zaraz o niej zaśpiewamy. Nie ma miejsc na świecie takich, gdzie by nie był Nasz koziołek od Kamczatki po Itakę swe przygody miał wesołe. Był w krainie snów i marzeń i na wyspy szczęścia dotarł. Sadził palmy na Saharze i w hangarze szukał złota. Pozna kozła z Pacanowa, z geografii piątkę ma. Bo z nim w bajkach przewędrował wzdłuż i przez calutki świat. Wiele przeżył przygód pięknych i o świecie wiele wie. A choć zaznał stu niewygód, przeciwności śmieje się. Wiele przeżył przygód pięknych i o świecie wiele wie. A choć zaznał stu niewygód, przeciwności śmieje się.
Znacie bajkę o smoku wawelskim?
Wszyscy znamy, wszyscy znamy, zaśpiewamy, zaśpiewamy. Dawno temu pod Krakowem żył okrutny wielki smok. Miał dziesięć cztery głowy i straszliwy smoczy wzrok. Na Wawelu głośno płakał, a najgłośniej książę Krak. Gdyby ktoś potwora złapał, jeszcze przemawiał tak.
Temu, kto zwycięży smoka, swe serduszko zaraz da. Moja córka niebieskooka, która złoty warkocz da. Dam mu w posiadanie Wawel oraz złoty tron i następcą mym zostanie, kiedy zginie straszny smok.
Bardzo dzielny jesteś, Szewczyku, siadaj wśród nas.
Na Wawelu, proszę pana, mieszkał smok, co zawsze z rana zjadał prosie lub barana. Przy obiedzie smok połykał cztery kury lub indyka, nadto krowę albo byka. Nagle raz przy Wielkim Piątku krzyknął.
Coś tu nie w porządku, czuję wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba, dwa migdały, płuca oba, jak choroba to choroba.
I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, znaczy ten smok pomyślał.
Proszę, proszę, nie mam zdrowia za dwa grosze. Czas już zostać mi jarosze.
I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, jadał pory.
Tak za roczkiem i roczek, smok nastał się jak wymoczek. Prost nie smok, lecz zwykły smoczek.
Co to za dziwne odgłosy?
To my do was lecimy, Baba Jaga z baśni i jej córki.
Zapraszamy was do lotu na miotłach. Zabieramy was na Łysicę.
Nad chmurami czasem można spotkać baby Jagi wraz z córkami na brzozowych miotłach. Wysoko nad chmury wznoszą się ukosem, patrzą się na ziemię z góry i nucą pod nosem. Latające talerze to nie dla nas, latające dywany to nie dla nas. Nam wystarczy stara miotła, gdy dobrze związana. Nam wystarczy stara miotła, gdy dobrze związana. Brzozowa miotełka, niesie zawsze na sklep płota, jak skrzydełka. Nie bierze dywany, nie bierze talerze. Na brzozowej miotle latam, więc tę miotłę bierze. Latające talerze to nie dla nas, latające dywany to nie dla nas. Nam wystarczy stara miotła, gdy dobrze związana. Nam wystarczy stara miotła, gdy dobrze związana. Świecą złote gwiazdy, nad łysicą świecą i co noc na tę łysicę baby Jagi lecą. Lecieć na łysicę wielu ma ochotę, lecz nic z tego, bo dziś wszędzie brak brzozowych mioteł. Latające talerze to nie dla nas, latające dywany Nam wystarczy stara miotła, gdy dobrze związana. Nam wystarczy stara miotła, gdy dobrze związana.
Słyszycie, dzieci, budzi się nowy dzień na pożegnanie krainy baśni. Posłuchajmy wierszak, wiersza o bajeczkach.
Bajkę zawsze się pamięta, jak dzieciństwo piękne, bo je zawsze uśmiechnięta, jak nutki w piosence. Bajka radosny, jasny dom, jak jasny promyk światła, kochamy wszyscy ją.
Bajka różne ma imiona, różną nosi postać, lecz jest zawsze roztańczona, barwna i radosna. Gości w sercach wszystkich dzieci, łzy na uśmiech zmienia i słoneczkiem jasnym świeci w najskrytszych marzeniach.
Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Zatańcz ze mną raz i dwa i zaśpiewaj tra-la-la. Zatańcz ze mną raz i dwa i zaśpiewaj tra-la-la. Podam ci rękę prawą, a tobie podam lewą. A z tobą będę razem tańcować. Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Zatańcz ze mną raz i dwa i zaśpiewaj tra-la-la. Zatańcz ze mną raz i dwa i zaśpiewaj tra-la-la. Podam ci rękę prawą, a tobie podam lewą. A z tobą będę razem tańcować. Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Zatańcz ze mną raz i dwa i zaśpiewaj tra-la-la. Zatańcz ze mną raz i dwa i zaśpiewaj tra-la-la. Podam ci rękę prawą, a tobie podam lewą. A z tobą Będziemy razem tańcować.
Teatr to jest widownia i scena, niby nic magicznego w tym nie ma. Aż do chwili, gdy nagle na scenie dziwne zacznie się dziać przedstawienie.
Bo w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzy. Gdy się tylko podnosi kurtyna, czar działać zaczyna. Każda bajka staje się prawdziwa. Gaśnie światło i scena odżywa. Wszystko może się zdarzyć na scenie, póki trwa przedstawienie. Teatr gra, każdy ma czego szuka, a to wszystko nazywa się sztuka. Gdy dorosnę, to może tu wrócę, żeby zagrać na scenie w tej sztuce.
Minął przedszkolny okres wesoły i trzeba będzie iść do tej szkoły. Tu były klocki, misie, zabawki, tam tylko lekcje i twarde ławki. Zamkną mnie w klasie i przy zeszycie posadzą chyba na całe życie.
A gdy z niej wyjdę kiedyś po latach, to pewnie będę starszy niż tata. Lecz zrobię kawał i szybko wrócę, gdy się pisać i czytać nauczę. I czas mi jakoś poleci, będę autorem bajek dla dzieci.
Idę już do szkoły w tą mądry duży, żegnając, żegnając przedszkole, tak mi ciężko na duszy, lecz będę pamiętać te maleńkie i mi pomyśleć mi trudno, że te maleńkie stoły zostaną na miejscu, a ja będę iść do szkoły. Te zapomnieć niedawno co się się zdarzy, lecz będę pamiętać o uśmiechu na twarzy.
Będziemy teraz już pierwszą klasą, może najlepszą ze wszystkich klas. Cześć nasze przedszkole, do szkoły czas.
Dzisiaj jest dzień ważny, wszyscy o tym wiemy, bo my sześciolatki do szkoły idziemy. Żegnamy przedszkole i dobre w nim chwile, kiedy na zabawie dni mijały mile.
Dziękujemy pani dyrektor za takie dobre przedszkole i tu każda pani codziennie do dzieci się śmieje i od rana dzieciom jest wesele. A chociaż od września czeka nas szkoła, żal nam będzie wesołego przedszkola.
Dziękujemy wszystkim paniom pomocom za to, że zajmują się nami i o wszystkim pamiętają. Kto sprzątał, odkurzał i nami się opiekował, my doskonale wiemy i za to wszystko paniom pomocom dziękujemy.
Dziękujemy paniom kucharkom za to, że przed świtem przychodziły i śniadanka nam robiły. Oj, nieraz zatęsknimy do czas sałatek, klopsików i innych smaków.
Dziękujemy naszym paniom nauczycielkom za wszystko, za uściski, buziaki, spacery, litery, wycieczki, za spokój, za ciszę, za przeróżne zajęcia, za wielkie, ciepłe serduszko, a resztę powiemy paniom na łóżko.
Żegnajcie nam koleżanki, miłych kolegów żegnamy. My, my powi- wy zostaniecie w przedszkolu, my powitamy rok szkolny. Dziękujemy naszym rodzicom, bardzo nas kochają i o wszystkim pamiętają.
Sercem za serce, uśmiechem za uśmiech, dziękować nam wypada. Stokrotne dzięki za trud wychowania składa przedszkolna gromada.
Kończymy już przedszkole, do szkoły czas. Zeszyty i tornisy wołają nas, a my nie Nie chcemy jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Wakacje szybko miną, a potem już zadzwoni pierwszy dzwonek, lekcje tuż, tuż. A my nie chcemy, nie chcemy jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Lecz co tu robić w życiu zawsze tak jest, że upływają lata, starszym się jest, a my nie chcemy, nie chcemy starsi być. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść.
Kolego z przedszkola, mamy po siedem lat, tak, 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 śmieje do nas się świat, tak, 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 czeka szkoła. Mój kolego z przedszkola, miło było cię znać, tak, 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 ale żegnać się czas, tak, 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 szkoła woła.
W przedszkolu było super, super, na sto dwadzieścia dwa. Tak, tak, powtórzyć chciałbym tamte dni i jeszcze jeden raz, jeden raz. W przedszkolu było super, super, na sto dwadzieścia dwa. Tak, tak, powtórzyć chciałbym tamte dni i jeszcze jeden raz, jeden raz.
Koleżanko z warkoczem, to już ostatni dzień. Tak, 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 może spotkamy się. Tak, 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 może nie. Koleżanko z warkoczem, smutno trochę mi jest. Tak, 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 że nie zobaczę cię. Tak, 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 jak co dzień.
W przedszkolu było super, super, sto dwadzieścia dwa. Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz, jeden raz. W przedszkolu było super, super, sto dwadzieścia dwa. Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz, jeden raz.